Cześć! Witaj na kanale Świat Tajskich Koszulek Piłkarskich 1 stycznia. Jeśli kochasz piłkę nożną i interesuje Cię kolekcjonowanie lub sprzedaż koszulek piłkarskich, jesteś we właściwym miejscu. Na tym kanale pokażę Ci, jak kupować koszulki piłkarskie bezpośrednio z fabryk, w bardzo niskich cenach i jak przekształcić tę pasję w źródło dochodu. Nasz kanał oferuje dostęp do dostawcy prosto z fabryki, który produkuje koszulki o wysokiej jakości. To repliki z wykończeniem i detalami identycznymi z oryginałami, wykonane z trwałych materiałów. Dzięki hurtowemu zakupowi możesz oszczędzić i zyskać na sprzedaży. Wyobraź sobie, kupujesz koszulki zespołów piłkarskich po niskim koszcie i odsprzedajesz je z zyskiem. Możesz zbudować swój biznes, sprzedając znajomym, rodzinie lub online. Piłka nożna to pasja na całym świecie, a zapotrzebowanie na koszulki stale rośnie. Na tym kanale podzielę się z Tobą wszystkimi potrzebnymi informacjami, jak rozpocząć w tej branży od kontaktów z dostawcami po skuteczne strategie sprzedaży. Sprzedaż koszulek piłkarskich to świetna okazja biznesowa, niskie koszty początkowe i szybki zwrot. Nie musisz być ekspertem w sprzedaży, aby odnieść sukces. Pokażę Ci krok po kroku, jak kupować bezpośrednio z fabryki i sprzedawać koszulki z dużą marżą. Subskrybuj Świat Tajskich Koszulek Piłkarskich 1 stycznia i bądź na bieżąco z nowościami. Nie przegap szansy na rozwój swojego biznesu dzięki sprzedaży koszulek piłkarskich. Zaczynamy!